Konrad, wygrywacie czwarty mecz z rzędu, to jest dziewięć punktów w tych ostatnich meczach. Można chyba powiedzieć, że naprawdę jesteście w bardzo dobrym momencie aktualnie.
E, No myślę, że tak. Ostatnie kilka meczów pokazało, że naprawdę potrafimy grać fajną siatkówkę, skuteczną. E, Ostatnie mecze wygrane, także tylko do przodu.
W trzecim meczu, w trzecim secie Katowiczanie bardzo na was naskoczyli, prowadzili sześć dwa z początku z tego seta. Wygoniliście, graliście punkt za punkt i odnotowałem, że kiedy przegrywaliście siedemnaście osiemnaście, ty poszanowałeś zagrywkę, zagrałeś trochę lżej i udało się zremisować. To jest właśnie klucz na, na taką gonitwę, kiedy ten wynik oscyluje wokół remisu?
E, No myślę, że nie zawsze trzeba e, ryzykować tak zagrywką. E, Czasami właśnie zagranie techniczne zagrywki sprawia więcej kłopotów przeciwnikowi niż e, taka zagrywka z ryzykiem. E, No goniliśmy cały set, nie udało się. Fajnie, że w czwartym secie udało nam się wrócić do tej naszej gry i w efekcie wywozimy stąd komplet punktów.
No właśnie, wydaje się, bo tam był remis, że mogliście nawet zakończyć niekiedy to spotkanie w trzech setach. Czy ten długi challenge, taki podwójny wręcz, wytrącił was trochę z kontroli, z równowagi?
E, Myślę, że nie. No, z przebiegu tego trzeciego seta e, tak naprawdę graliśmy na równym poziomie. Początek seta, gdzie przegrywaliśmy bodajże dwa sześć, e, sprawił, że no ciężko już było wrócić e, do tego, żeby <laughs> żeby zakończyć to w trzech setach. E, Także cieszymy się, że naprawdę po tym maratonie spotkań, gdzie w ciągu tygodnia gramy trzecie spotkanie, udało nam się zdo- zdobyć komplet punktów i możemy wracać do domu.
Poczytałem sobie też trochę komentarze waszych kibiców, ludzi, którzy twierdzą, że naprawdę wasza atmosfera jest wyczuwalna i że jest bardzo dobra. Ale jak jest z twojej perspektywy?
Jest petarda, jest świetnie naprawdę. E, Mamy znakomity zespół w tym roku zbudowany, świetny sztab, wszyscy się dogadują, także naprawdę jest topowo.
Wymarzony scenariusz na najbliższy okres to powtórzenie scenariusza z meczu z Resovią w tym nadchodzącym z Projektem i z Norwidem?
E, Tak naprawdę został nam ostatni mecz z Projektem Warszawa, wiadomo, przyjeżdżają w roli faworyta. E, My nie będziemy mieli praktycznie nic do stracenia w tym meczu, także myślę, że możemy się spodziewać ciekawego spotkania. A drugą rundę chcemy zacząć od zwycięstwa i przedłużyć te nasze szanse w walce o play-offy.